Siemanko!
Siemanko!
Witamy Was w świątecznym filmie. Dzisiaj jest Wigilia. W końcu.
Tak. Dzisiaj jest Wigilia i dzisiaj gramy w świąteczne doświadczenia.
Messi! Messi!
Messi Junior. Dobra, Igorski, zapraszam.
Okej.
Idziemy. Gdzie tu się grę rozpoczyna?
Tutaj. Rady.
Tu, na dwóch graczy idziemy.
Tak. Players. Chodź, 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 chodź.
Jestem, jestem.
<laughs>
Messi chciał dołączyć, ale nie dziś.
To niech se gra sam.
No.
Niech sam se gra. O, zaczynamy.
Go!
Let's go. Okej, jesteśmy.
Jesteśmy, tak jest.
A ty nawet nie jesteś przebrany za Mikołaja, ja?
No ty też nie.
Co?
Jesteśmy, wyglądamy normalnie.
A.
2 dni przed świętami.
Kmas.
Dobra.
Kosmas. Co to za jakiś pilot? LG.
No, święta zaczynają się za 2 dni.
Mamy taki pilot, tylko inny.
Musimy posprzątać dom.
LG.
Okej. To sprzątamy.
Właśnie. Co?
A, trzeba wziąć chyba broom. Trzeba wziąć miotłę, dobra.
Okej, już wiem. A to jest jakiś dywan.
Musisz wziąć miotłę, koleżko.
Okej, już biorę. Brom.
Dobra.
Okej.
Gdzie tu musimy iść? Dobra. Musimy na zewnątrz, czyżby? Nie, w środku.
Zobaczmy.
W środku, dobra. Idziesz? Do garażu poszedłeś?
No.
Dobra, to ja idę gdzie indziej.
<laughs> To nasze auto jakie... Taki.
DU. Taka marka samochodu DU.
Myślałem, że jakieś Renault. Bo też ma taki model Renault.
6 na 7.
Okej. Powiem ci... O.
Okej. Musimy wyrzucić je na zewnątrz, do kosza. Okej.
O, a to są nasze sanie chyba.
Nasze? No nie wiadomo.
Wróciłem.
Okej. Okej, nasz dom jest czysty. Czas na dekorowanie.
Właśnie.
Pudło z dekoracjami znajdziemy w garażu.
Mogę ja.
Musimy je wziąć i zacząć dekorować.
<clears throat> Ja też je wezmę.
No, to weź.
O. Dekorator. Gdzie my mamy je też? Gdzie my mamy je postawić? <clears throat>
No, czekaj, musimy udekorować 8 obiektów.
O, dom musimy dekorować.
A, no tak, no dom, nie mieszkanie, dobra. Wychodzimy na zewnątrz.
O, tu jeszcze, tu mamy przyczepić.
No, dobra.
O, tu gdzie jest takie białe, to tu musimy przyczepić ozdoby.
Aha.
Tu gdzie jest to.
Okej. To w środku.
No.
Tak, tu, okej, widzę.
To tu.
Dobra.
Zobacz.
Spoko. I tak za każdym razem trzeba chodzić i brać dekoracje.
Wiem.
No i dobra. Pyk.
Może jeszcze w garażu? A tu coś innego, ale może uda się.
O, tu jest napis jeszcze. Dobra. Ej, umieściłem.
Tu chyba jeszcze. Tak.
Dobra, udało się.
O! Panie Mikołaju. A ja ostatnią. Ostatnie dekoracje ja.
No tu są jeszcze, dobra.
Gdzie jeszcze? Widzisz gdzieś jeszcze, gdzie by przyczepić? Bo ja nie widzę.
Nie widzę, ale zaraz zobaczę.
O, tu jeszcze!
No i ekstra.
A ty widzisz gdzieś jeszcze?
No nie, to było ostatnie, dobra.
O!
To wygląda bardzo dobrze.
Ładnie.
Myślę, że powinniśmy sprawdzić łazienkę. No to idziemy sprawdzić łazienkę.
Mogę ja sprawdzić?
No idź.
Ach. So mess. No, jest zbyt brudna, musimy posprzątać. Tu jest mop.
Mam mopa.
Trzeba umyć jacuzzi, toaletę.
Ja umyję... Jacuzzi umyję.
Umyć jacuzzi, a ja toaletę.
Kto to tak nabrudził?
Okej.
Oj, prezent. Chyba je mamy zbierać? Mamy je zbierać!
Trzeba umyć ręce. No, chodź. Tam, gdzie jest ten wykrzyknik.
Okej. Musimy zbierać prezenty.
No.
Idę.
Okej, umyłem ręce.
A ja nie.
Wreszcie będziemy kontynuować dekorowanie jutro. Jeden dzień do świąt.
Okej. Siekiera.
O, będziemy szukać chyba choinki. Musimy znaleźć, tak. Musimy wziąć siekierę.
Biorę.
Ej, dlaczego nie mogę jej wziąć? Za dużo rzeczy mam w ekwipunku.
Ale... O, ja mam.
Dobra, to jak masz, to możemy iść.
Możesz wziąć, tylko inaczej.
Dobra, chodź, ty będziesz. Wystarczy, że ty masz. Idziemy ściąć choinkę.
Tam jest jeszcze prezent. I tu.
No dobra.
Pod saniami. Podniosę go.
Dobra, ja ten drugi.
Okej. O.
Dobra. Wziąłeś?
Chyba tak.
Okej, przynieś choinkę do domu.
O, tu jeszcze jest za bałwanem. Wezmę go.
Dobra, weź.
Ale je ukryj, co nie?
No, idziemy do domu.
Umieść choinkę. Na dywanie?
No, na to wychodzi. Żeby się, wiesz, nie sypała. O.
O.
No i gitara. Teraz czas udekorować choinkę.
Tam są jeszcze ozdoby.
Place here. Czekaj. Dobra. Jeden. A, muszę iść po dekorację. Tu motorem pod domem jeżdżą.
Nie wiem, dlaczego nam tu motorem jeżdżą po domu.
No jeżdżą pod domem, widzisz.
No. Ale to nam nie przeszkadza.
Pewnie, że nie.
No. No na szczęście mam słuchawki i nie słyszę tego.
No.
Okej, ostatnie chyba.
Ostatnia, tak.
Okej, jest.
Dało się. Teraz musimy znaleźć gwiazdę i umieścić ją na samej górze choinki. Gdzie mamy ją znaleźć, co?
No właśnie.
No dobra, tu jest, widzę. Przed wejściem do domu, zobacz. Widzisz?
A mogę ja?
Możesz.
Wezmę ją. O.
No, ekstra.
Star. Ona się nazywa Star.
No star to po angielsku gwiazda. Jest?
O.
Pięknie. O.
To to? Tak jak w Doors. Tak jak w Doors było. Psst.
Musimy sprawdzić dźwięk, chodź.
Ja nie idę.
No ja idę. Co to za robale?
Kurde.
Czym mamy sobie z nimi poradzić? Mrówki. Ale czym?
Gryzą?
No nie, ale...
Jak się mamy nimi pozbyć?
No właśnie nie wiem. Czekaj, coś trzeba wziąć? Czy trzeba po prostu deptać po nich? Dobra, już, wiem jak.
Jak?
No, trzeba po prostu na nie naciskać. Nic nie możesz mieć w ręce, wiesz?
A możesz? A mogę ja to zrobić?
No to ostatnia ci została, dawaj, chodź.
Okej. O!
No, udało się.
W końcu.
I umyć ręce znowu.
Umyję.
Będziemy sadzić rośliny. Wodę mam, także spoko.
Ja też mam.
Idę podlać.
Ja też podlę. Jedna roślina podlana.
Okej.
Druga. Gdzie jest jeszcze roślina? A, tam jest ta. Jeszcze tam.
Dobra, i ostatnia twoja. Udało się. Okej. No i Christmas Day. Dzień świąt.
Kolejny dzień.
Dzień świąt. Ciekawe, co nas dzisiaj będzie czekać.
O,
Dzisiaj jest dzień świąt.
Mam nadzieję, że
Musimy przygotować i celebrować święta dzisiaj. Dobra, trzeba umyć tutaj, no.
chyba nam Grinch tu porozlewał.
No.
Bo Grinch nie istnieje, ale w grach to istnieje.
No pewnie w grach istnieje.
Przebieraniec za Grincha tylko istnieje.
Dobra.
Tam jeszcze.
No idę do garażu, jeszcze do pokoju będzie trzeba iść. Dobra. I ostatnie twoje.
Okej.
Udało się.
Udało się.
Musimy znaleźć prezenty i... O. Musimy znaleźć prezenty i je zebrać.
O, ja mam już jeden.
Dobra. Chyba trzeba wyjść na zewnątrz. Też. Tak, jeden jest na zewnątrz. Ty zbieraj w domu. Ja zbiorę na zewnątrz. Miałeś zbierać w domu. Czemu idziesz na zewnątrz?
Tam jeszcze są prezenty.
Jeden jest w garażu, koło samochodu. Okej. Drugi jest na łóżku.
Jest jeszcze. To podobny do Szwecji.
Tak. I ostatni. W toalecie.
O!
Musimy je położyć pod choinką.
O, pięknie.
O! No i nasza choinka jest już.
No, nasza świąteczna choinka jest fantastyczna.
Prąd. O kurde!
Ajajaj, prąd wysiadł i będziemy musieli pewnie włączyć. Tak, musimy naprawić, włączyć
Idź włącz prąd.
prąd. Widzę.
Tam jest generator.
Widzę, idę. Gdzieś na zewnątrz.
Bezpiecznik.
Tak, na zewnątrz? Chyba na zewnątrz.
Tak, na zewnątrz.
Nie, w środku. Klucz trzeba wziąć. Ty masz klucz, nie? To chodź. Klucz masz.
Jaki klucz? Nie mam.
Masz.
Gdzie?
Klucz masz. Pod czwórką. I chodź ze mną. O.
Tam.
Już jesteś, dobra. Okej, prąd powinien wrócić. Jest. Let's get back to home. Wróćmy do domu, okej. Czekaj, co? Prezentów nie ma. Zauważyłeś?
No, no zauważyłam.
Musimy zwrócić jakby prezenty.
Idź.
No ale gdzie? To na zewnątrz. Chodź ze mną.
Ja będę patrzył.
Chodź ze mną. Widzowie też by chcieli zobaczyć, chodź.
No dobra.
Czemu one leżą na ulicy, co?
Właśnie.
Dziwna sytuacja.
Nie wiem.
Ups!
Oni...
Wiejemy!
O nie!
Szybko do domu.
Run back to the house!
Tak, czyli biegnij z powrotem do domu. Jaki czub nas gonił. Holy. Co to był za gość?
Ja też nie.
No, muszę zadzwonić po pomoc.
O!
Trzeba użyć telefonu. No, szybko, dawaj, dzwoń szybko.
Użyję go.
Dzwoń po pomoc. Co jest? Telefon dzwoni? Hello? Potrzebuję pomocy. Ups, chyba nie dodzwoniliśmy się na policję. Śmieje się z nas.
To jest trochę straszne.
Co teraz zrobimy?
SCPTH.
Uciekamy czy zostajemy w domu? Uciekamy, masz rację. No, wybraliśmy. Co teraz?
No. Czekamy.
Jest tutaj. Musimy przetrwać. Mamy 60 sekund, żeby przetrwać. Czyli musimy przed nim uciekać po prostu, dobra?
Okej.
Uciekaj, biegaj i ogólnie wiesz.
Okej.
Damy radę. Możesz też chyba na zewnątrz uciec i biegać wokół domu, no.
Mogę.
Okej, może nam się uda. Jeszcze 30 sekund, damy radę. Widzę cię. 20 sekund, damy radę.
No właśnie.
Uda nam się chyba przetrwać.
On jest chyba ode mnie daleko.
To ja. Chyba mu uciekniemy, co? Chyba nam się uda. Jaki czub nas goni.
Survive.
No. Czekaj, stójmy. Uff. Jest. Udało nam się przetrwać. Brawo. Udało nam się przetrwać. Okej, widzowie, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i dajcie subika. I jeśli chcecie drugą część, koniecznie napiszcie w komentarzach.
Właśnie.
Także trzymajcie się, wesołych świąt i do zobaczenia.
Pa, pa!